Większość ludzi wyobraża sobie, że praca influencera polega na tym, żeby po prostu pokazać produkt, zrobić zdjęcie, potem można się już relaksować, można przy kolacji pokazać, zrobić zdjęcie, gotowe. No nie, zobaczcie, ile pracy wymagało to ujęcie. To jest mój Krzyś. On się zawsze dziwił, dlaczego mi to wszystko tyle czasu zajmuje. Powiedział, ja ci pomogę, zrobimy to i idziemy się pluskać. Mhm. Ja, to trwało, słuchajcie, prawie trzy godziny. Te fale były niemożliwe, one ciągle zabierały nam te produkty, a ja nie mogłam pozwolić na to, żeby mi spitolił ten żel pod prysznic, bo miałam go tylko w jednym egzemplarzu, a on jest tak dobry, on tak dobrze domywa S P F-y, że głowa boli. No i pięćdziesiąt tysięcy razy ustawiane, przewracane, zabierane przez wodę, no po prostu oszaleć było można. W końcu udało się i zobaczcie, jaki on jest szczęśliwy. A to zdjęcie, no tak, to robiłam właśnie mniej więcej w ten sposób, tak to właśnie wyglądało. Teraz bardzo proszę o docenienie naszej pracy, docenienie przede wszystkim Krzysia mojego, bo lekko nie było.